Czy możliwe jest złagodzenie stanu zapalnego jelit, używając tylko tego, co Bóg umieścił w naturze? Czy wiedziałeś, że ten ciągły ból brzucha, niewyjaśnione zmęczenie, a nawet trudności z odchudzaniem mogą być związane ze stanem zapalnym jelit? Witajcie, drodzy bracia i siostry. Dziś podzielę się z wami cenną wiedzą, która może całkowicie odmienić wasze zdrowie. Jak jest napisane w Księdze Rodzaju, rozdział jeden, werset dwadzieścia dziewięć. Oto dałem wam wszystkie rośliny wydające nasienie, będą wam służyć za pokarm. Czyż to nie wspaniałe, jak Pan przygotował wszystko, czego potrzebujemy? Nasze jelita to znacznie więcej niż tylko narząd, który przetwarza pokarm. Jest on znany jako nasz drugi mózg, ponieważ bezpośrednio wpływa na naszą odporność, nastrój, a nawet jakość snu. Kiedy nasze jelita są zdrowe, ma to pozytywny wpływ praktycznie na każdy aspekt naszego zdrowia. Zdrowe jelita mają idealną równowagę mikrobioty, czyli społeczności bilionów korzystnych bakterii, które w nich żyją. Te bakterie odgrywają kluczową rolę, pomagają w trawieniu, produkują witaminy, wzmacniają naszą odporność i chronią nas przed szkodliwymi czynnikami. Kiedy ta równowaga jest zachowana, trawienie przebiega sprawniej, odporność jest silniejsza, mamy więcej energii, a nawet nasz nastrój się poprawia. Czy wiedziałeś, że serotonina, tak zwany hormon szczęścia, w dużej mierze jest produkowana w jelitach? Dlatego dbanie o ten narząd to także dbanie o własną radość. Z drugiej strony, gdy jelita są w stanie zapalnym, wszystko to jest zagrożone. Stan zapalny może powodować ciągłe zmęczenie, trudności z utratą wagi, alergie, a nawet poważniejsze choroby, takie jak autoimmunologiczne. Dzieje się tak, ponieważ bariera jelitowa staje się osłabiona, co pozwala toksycznym substancjom przedostawać się do krwiobiegu, powodując stany zapalne w całym organizmie. Ale mam dla was dobrą wiadomość. Nasz Bóg jest tak wspaniały, że zostawił w naturze wszystko, czego potrzebujemy, aby dbać o nasze ciało. Jak mówi słowo w pierwszym liście do Koryntian, rozdział sześć, werset dziewiętnaście, jest świątynią Ducha Świętego. A dziś ujawnię jedenaście potężnych ziół, które mogą zmniejszyć stan zapalny twoich jelit, poprawić trawienie i wzmocnić twoją odporność. Poznajmy każdą z nich i nauczmy się, jak je stosować na co dzień.
jeden. Aloes aloes, czyli aloe vera, to roślina wspominana od czasów starożytnych ze względu na swoje właściwości lecznicze. Bogata w związki bioaktywne, takie jak przeciwutleniacze, witaminy A, C, E, minerały i polisacharydy, zapewnia silne działanie przeciwzapalne dla naszych jelit. Aloes pomaga regenerować ściany jelit, będąc doskonałym rozwiązaniem dla osób cierpiących na przewlekłe stany zapalne, takie jak zapalenie żołądka lub zespół jelita drażliwego. Ponadto zawiera enzymy, które pobudzają trawienie, zmniejszając dolegliwości takie jak wzdęcia i gazy. Aby użyć aloesu, przygotuj prosty sok. Oderwij liść, dokładnie go umyj, odetnij kolczaste brzegi i otwórz liść, aby wydobyć przezroczysty żel. Wymieszaj łyżkę stołową tego żelu w dwieście mililitrów wody lub soku pomarańczowego i wypij, najlepiej rano, na czczo. Pamiętaj, aby usunąć całą skórkę i żółtawą substancję aloina, ponieważ może ona powodować podrażnienie jelit. dwa. Espinheira Santa. Espinheira Santa to jedno z najbardziej tradycyjnych ziół, jeśli chodzi o dbanie o układ trawienny. Jest znana ze swoich właściwości przeciwzapalnych, gojących i łagodzących, a szczególnie skuteczna jest dla osób cierpiących na stany zapalne przewodu pokarmowego. Bogata w garbniki i flawonoidy, związki o działaniu przeciwzapalnym i antyoksydacyjnym. Pomaga chronić błonę śluzową jelit, wspomaga gojenie uszkodzonych tkanek i łagodzi podrażnienia żołądka oraz jelit. Espinheira Santa obniża kwasowość żołądka, pomagając w problemach jak refluks czy zapalenie żołądka. Aby spożyć, przygotuj herbatę. Zagotuj dwieście mililitrów wody, dodaj łyżkę suszonych liści Espinheira Santa. Zaparzaj przez dziesięć minut, odcedź i pij na ciepło. Najlepiej przed posiłkami. trzy. Melisa lekarska. Melisa lekarska ze swoim przyjemnym aromatem i właściwościami relaksującymi jest prawdziwym sprzymierzeńcem zdrowia jelit. Jest znana ze swojego kojącego działania na przewód pokarmowy oraz złagodzenia dolegliwości takich jak wzdęcia, kolki i niestrawność. Bogata w związki takie jak cytronelal i geraniol, posiada właściwości rozkurczowe, przeciwzapalne i wiatropędne, czyli pomaga usuwać gazy. Te składniki sprawiają, że roślina jest skuteczna w rozluźnianiu mięśni, przewodu pokarmowego i zmniejszaniu stanów zapalnych błony śluzowej jelit. Ponadto melisa ma działanie przeciwlękowe, pomagając zmniejszyć negatywny wpływ stresu na trawienie.
Jak uczy nas list do Filipian, rozdział cztery, wersety sześć i siedem. Nie martwcie się o nic. A melisa może być naturalną pomocą w utrzymaniu tego spokoju, którego tak bardzo potrzebujemy również dla naszych jelit. Aby przygotować herbatę, podgrzej dwieście mililitrów wody do wrzenia, dodaj łyżkę świeżych lub suszonych liści melisy, przykryj i pozostaw do zaparzenia na pięć do dziesięciu minut. Przecedź i pij na ciepło, szczególnie po posiłkach lub przed snem. cztery. Boldo. Boldo jest powszechnie znany jako roślina pomagająca łagodzić problemy trawienne, ale jego korzyści sięgają znacznie dalej. Jest to potężny, naturalny środek odtruwający, idealny dla osób, które chcą poprawić zdrowie jelit i zmniejszyć stany zapalne. Bogaty w boldynę, bioaktywny związek o właściwościach przeciwzapalnych, antyoksydacyjnych i hepatoprotekcyjnych, boldo stymuluje produkcję żółci w wątrobie, poprawiając trawienie tłuszczów i łagodząc przeciążenie układu trawiennego. Ponadto jest znany ze swojej zdolności do zwalczania stanów zapalnych w jelitach, łagodząc dolegliwości takie jak gazy, wzdęcia i bóle brzucha. Aby przygotować herbatę z boldo, podgrzej dwieście mililitrów wody do wrzenia. Dodaj świeży liść boldo lub łyżeczkę suszonych liści. Zaparzaj przez pięć do siedmiu minut, odcedź i pij na ciepło. Najlepiej przed głównymi posiłkami. pięć. Rozmaryn. Rozmaryn to coś więcej niż aromatyczna przyprawa. Ta wszechstronna roślina jest potężnym sojusznikiem zdrowia dzięki swoim właściwościom przeciwutleniającym, przeciwzapalnym i wspomagającym trawienie. W Pismach Świętych rozmaryn jest wspominany jako roślina oczyszczająca i błogosławiąca. Bogaty w związki takie jak kwas rozmarynowy, flawonoidy i olejki eteryczne, rozmaryn zwalcza stany zapalne i pomaga chronić błonę śluzową jelit przed uszkodzeniami. Pobudza produkcję enzymów trawiennych, poprawiając wchłanianie składników odżywczych i zapobiegając problemom takim jak zaparcia, wzdęcia i uczucie ciężkości. Aby przygotować herbatę z rozmarynu, zagotuj dwieście mililitrów wody, dodaj łyżeczkę świeżych lub suszonych liści rozmarynu. Zaparzaj przez dziesięć minut, przecedź i pij na ciepło. Najlepiej po posiłkach, aby ułatwić trawienie. sześć. Mięta. Mięta to zioło szeroko znane ze swojego orzeźwiającego smaku i właściwości terapeutycznych. Jeśli chodzi o zdrowie jelit, jest prawdziwą mistrzynią. Jest używana od wieków do łagodzenia dolegliwości trawiennych, redukcji stanów zapalnych i wspomagania spokojniejszego trawienia.
Mięta zawiera mentol, bioaktywny związek o działaniu relaksującym, rozkurczowym i przeciwzapalnym. To oznacza, że jest w stanie łagodzić bóle brzucha, redukować wzdęcia i zwalczać kolki jelitowe. Ponadto mięta pomaga stymulować produkcję żółci, niezbędnej do trawienia tłuszczów, oraz przyczynia się do równowagi mikroflory jelitowej. Aby przygotować herbatę z mięty, zagotuj dwieście mililitrów wody, dodaj łyżkę świeżych liści mięty lub łyżeczkę suszonych liści. Zaparzaj przez pięć do siedmiu minut, odcedź i pij na ciepło, najlepiej po posiłkach. siedem. Skrzyp polny. Skrzyp polny to roślina lecznicza znana ze swoich właściwości odtruwających i regenerujących. Chociaż jest bardziej znana z pielęgnacji skóry i włosów, jej korzyści dla zdrowia jelit są imponujące. Bogata we flawonoidy, krzem, potas i przeciwutleniacze, skrzyp polny wykazuje silne działanie przeciwzapalne, moczopędne i gojące. To sprawia, że jest doskonała do oczyszczania przewodu pokarmowego i poprawy funkcjonowania jelit. Ponadto pomaga zrównoważyć florę jelitową, co jest niezbędne dla zdrowego trawienia i wzmocnienia układu odpornościowego. Aby przygotować herbatę ze skrzypu polnego, zagotuj dwieście mililitrów wody, dodaj łyżkę suszonego skrzypu, pozostaw do zaparzenia na dziesięć minut, przecedź i pij na ciepło, najlepiej między posiłkami. osiem. Rumianek. Rumianek jest wspominany w starożytnych tekstach jako roślina pobłogosławiona przez Boga, mająca przynosić pokój i uzdrowienie. Znana ze swoich właściwości uspokajających, jest również doskonała dla jelit. Rumianek zmniejsza stany zapalne, łagodzi kolki i pomaga rozluźnić mięśnie jelit. Jak jest napisane w Księdze Przysłów, rozdział siedemnaście, werset dwadzieścia dwa. Wesołe serce jest jak dobre lekarstwo, ale przygnębiony duch wysusza kości. Rumianek pomaga przynieść ten spokój, którego nasze ciało tak bardzo potrzebuje. Aby skorzystać z jego właściwości, przygotuj prostą herbatę. Zagotuj dwieście mililitrów wody, dodaj łyżkę suszonych kwiatów rumianku i pozostaw do zaparzenia na pięć minut. Przecedź i wypij najlepiej wieczorem, przed snem, aby uspokoić nie tylko jelita, ale całe ciało i umysł.
dziewięć. Imbir. Imbir jest wspomniany w tekstach biblijnych jako roślina lecznicza i od tysięcy lat jest używany w różnych kulturach. Jest to silny, naturalny środek przeciwzapalny, który poprawia trawienie, zmniejsza nudności i wzmacnia układ odpornościowy. Bogaty w gingerole, związki o silnym działaniu przeciwzapalnym, imbir może pomóc zmniejszyć stany zapalne jelit i poprawić funkcjonowanie całego układu trawiennego. Dla osób starszych jest on szczególnie korzystny, ponieważ pomaga łagodzić bóle stawów, które często towarzyszą podeszłemu wiekowi. Imbir możesz spożywać w postaci herbaty, gotując cienkie plasterki w wodzie, przez dziesięć minut starty w sokach lub nawet żując małe kawałki w ciągu dnia. dziesięć. Kurkuma. Kurkuma, znana również jako szafran ziemny, to złota przyprawa o silnym działaniu przeciwzapalnym. Jest szczególnie korzystna dla osób starszych, ponieważ pomaga również zapobiegać chorobom zwyrodnieniowym i wzmacnia układ odpornościowy. Główny aktywny związek kurkumy, kurkumina, ma tak silne właściwości przeciwzapalne, że badania pokazują, iż można ją porównać do niektórych leków przeciwzapalnych, ale bez skutków ubocznych. Aby skorzystać z jej właściwości, dodaj łyżeczkę kurkumy w proszku do ciepłej wody z odrobiną czarnego pieprzu, który zwiększa wchłanianie kurkuminy, oraz miodu. Pij tę mieszankę codziennie, najlepiej rano. Zasubskrybuj kanał Dentę Delę. Ta roślina symbolizuje odnowę i uzdrowienie. Doskonały do odtruwania wątroby, a co za tym idzie poprawy trawienia i zdrowia jelit. Jak jest napisane w Apokalipsie, rozdział dwadzieścia dwa, werset dwa, liście drzewa są na uzdrowienie narodów, a mniszek lekarski jest jednym z tych leczniczych liści, które Bóg postawił na naszej drodze. Bogaty w prebiotyki mniszek lekarski pomaga odżywiać korzystne bakterie jelitowe, wspierając równowagę mikrobioty. Ponadto jego właściwości moczopędne i detoksykujące pomagają usuwać toksyny, które mogą obciążać układ trawienny. Możesz spożywać mniszek lekarski w postaci herbaty, używając liści i korzeni, dodawać młode liście do sałatek lub nawet przygotować kawę z prażonych i zmielonych korzeni. Dbając o jelita, dbasz o całe swoje życie. Jest on centrum twojego zdrowia, energii, a nawet szczęścia. Jak mówi słowo w pierwszym liście do Koryntian, rozdział sześć, wersety dziewiętnaście i dwadzieścia.
Czy nie wiecie, że wasze ciało jest świątynią Ducha Świętego, który mieszka w was i pochodzi od Boga, i że nie należycie do siebie, bo zostaliście kupieni za wielką cenę? Chwalcie więc Boga w waszym ciele. W trakcie tego filmu zobaczyłeś, jak natura stworzona przez Boga obdarzyła nas prostymi, dostępnymi i niezwykle skutecznymi rozwiązaniami, które mogą odmienić nasze zdrowie. Każde z tych jedenastu ziół to zachęta, byś zrobił krok ku dobrostanowi, na który zasługujesz. Pamiętaj, że nasi przodkowie już znali te sekrety leczenia. Ta pradawna mądrość była przekazywana z pokolenia na pokolenie, a dziś mamy okazję odzyskać tę wiedzę i uhonorować ten boski dar. Nigdy nie zapominaj, Bóg jest uzdrowieniem, zostawił nam wszystko, czego potrzebujemy w naturze, a dbanie o swoje ciało to sposób na uhonorowanie tego daru. Dziękuję za Twoje towarzystwo aż do tego momentu. Zostaw komentarz, napisz, których z tych ziół używasz lub które chcesz wypróbować najpierw. Udostępnij ten film osobom, które kochasz i pomóż większej liczbie ludzi odkryć sekrety natury dla zdrowszego życia. Niech Bóg obficie błogosławi Twoje zdrowie i drogę. Do zobaczenia w następnym filmie.